Momencik. Dzień dobry Państwu, witam znowuż na antenie po naszej spontanicznej akcji pod telewizją. Zostałam zaproszona do wylegitymowania się i ponieważ mam prawo panów nagrywać, jestem reporterką wideokodu, więc oświadczam panom, że jestem dziennikarką, prowadzę teraz transmisję na żywo, tak? I ponieważ panowie chcą mnie wylegitymować, to bardzo przede wszystkim poproszę, żeby panowie się przedstawili. Tak?
Komenda Wojewódzka, starszy posterunkowy Strzelał Krzysztof.
Dziękuję bardzo. A pan?
Komenda Wojewódzka, starszy posterunkowy Janicki Patryk.
Dziękuję bardzo. I teraz co mi panowie zarzucacie? Na jakiej podstawie chcecie mnie panowie wylegitymować? Podstawę prawną i podstawę faktyczną. Proszę znaleźć, bo
Dobrze. Podstawa faktyczna to jest taka, że korzystała pani z systemów nagłaśniających, tak?
wypowiadałam się jako osoba współprowadząca,
Tak, czyli korzystała pani z systemów nagłaśniających.
ale nie przynosiłam tego systemu nagłaśniającego,
Tak, ale to jest korzystanie, a nie
Tak, ale my
korzystam.
przynoszenie.
teraz prowadzimy interwencję, prosiłbym, żeby pan
Tak? A jaki to jest artykuł, przepraszam?
To jest 156 artykuł
No tak, no ale prosiłbym pana.
A gdzie jest pan Arek zatrzymany?
Przepraszam, ale
Prosiłbym o zachowanie dystansu,
Trzeba, co ukradł Volvo?
proszę
dobrze?
Gdzie jest pan Arek zatrzymany?
nie przeszkadzajcie teraz, tak?
Proszę odejść.
Odchodzimy, tak?
Tak.
Czyli to jest
Poprosiłbym o podanie pani danych.
a podstawa faktyczna, bo to była prawna, tak? A faktyczna?
Podałem pani podstawę faktyczną.
A podstawa prawna w takim razie?
156 to jest to wykroczenie, artykuł.
To ja...
A podstawa prawna, ustawa o policji, artykuł 15 ustęp 1.
Proszę, a pan tu wszedł. 2 metry.
Dobrze. Czy tylko ja zostanę
Krzysztof.
Mógłbym prosić o dane?
Nie, inni uczestnicy, którzy korzystali z systemów nagłaśniających również.
wylegitymowana? A czy panom nie wydaje się, że panowie chcą tutaj specjalnie teraz znaleźć na mnie jakiś artykuł, że...
Ale my, proszę panią, nie szukamy żadnego artykułu, tylko byśmy poprosili o pani dane w tym momencie.
No ale to
Tak jak tu już kolega wcześniej mówił i prosiłbym o pani dane.
jest nękanie obywateli. To pan nie musi tego ode mnie żądać.
Nie, to jest zwykłe legitymowanie.
Ale tutaj nie było takiego nagłośnienia, które by przeszkadzały. Czy to jest jakieś specjalne... Jeśli jest manifestacja spontaniczna, to mamy prawo korzystać z nagłośnienia. A pan chce na mnie cokolwiek znaleźć, żebyśmy poszli do sądu i potem wiadomo, że ja będę uniewinniona i tylko państwo polskie zapłaci za całą tą procedurę. Bo ja nie przyjmę żadnego mandatu od pana i pan wie, że to trafi do sądu i potem spotkamy się w sądzie, pan i ja, i pan będzie tego żałował, bo pan narazi skarb państwa, czyli współobywateli, na wydatek, bo to nie jest za darmo. Pan mnie chce w tej chwili upokorzyć i szykanować. Ja panu podam moje dane, bardzo proszę, ale proszę się zastanowić.
Chciałbym tylko pani powiedzieć, że nikt tu teraz w tym momencie nie mówi o żadnym mandacie, o żadnym upokarzaniu, tylko poprosiłbym właśnie panią o
Krzysztof, wszelkie pytania do rzecznika, tak? My panią tylko mamy wylegitymować.
podanie danych. Imię i nazwisko.
W takim razie ja Państwu już dziękuję. Mamy tutaj ponad 1000 osób, którzy oglądają interwencję. Tak właśnie policja gnębi obywateli na spontanicznych zgromadzeniach. Mamy prawo protestować. Pamiętajcie, artykuł 57 Konstytucji. Mamy prawo protestować, nikt nam tego nie zabroni i nie bójcie się, bo ja się też nie boję. Teraz się wylegitymuję, bo jestem przykładną obywatelką, a wam za współudział w relacji dziękuję. Do widzenia.